Wyobraźcie sobie miesiące ciężkiej pracy, troski, podlewania i pielenia. Wasz ogród wreszcie gotowy, by obdarzyć was plonami. Co jednak, jeśli powiem, że jeden błędny ruch w ostatniej chwili może zniszczyć nawet połowę tego, co udało wam się wyhodować? To nie jest straszna opowieść, lecz brutalna rzeczywistość dla wielu ogrodników. Dziś omówimy siedem największych błędów popełnianych podczas zbiorów, które zamieniają triumf w rozczarowanie. I obiecuję, że niektóre z nich naprawdę was zaskoczą. Zbiory wydają się prostym i radosnym finałem długiej drogi. W filmach widzimy uśmiechniętych ludzi zrywających idealne jabłka czy pomidory, lecz za tym idyllicznym obrazkiem kryje się cała nauka. Nasi przodkowie wiedzieli, zebranie plonów to nie tylko zerwanie ich z gałęzi, to rytuał, który wymaga wiedzy i odpowiedniego podejścia. Niestosowanie się do tych zasad prowadzi do tego, że soczyste z pozoru owoce gniją już po kilku dniach. A zatem błąd numer jeden, ten najbardziej podstępny, to gra z czasem. Pośpiech albo, wręcz przeciwnie, zwlekanie. Wydaje się, że jeden dzień niczego nie zmieni, ale to złudzenie. Przyjrzyjmy się pośpiechowi. Patrzysz na swój prawie dojrzały pomidor i myślisz, zerwę go dziś, niech dojrzeje w domu. Tak będzie bezpieczniej. Brzmi znajomo? To ogromny błąd. Owoce zerwane przedwcześnie nigdy nie osiągną pełni smaku. Owszem, mogą nabrać koloru na parapecie, ale to będzie jedynie imitacja dojrzałości. W środku pozostaną kwaśne, trawiaste i wodniste. Wszystkie cukry, witaminy i substancje aromatyczne roślina gromadzi w ostatnich dniach dojrzewania, pozostając na gałęzi. Zrywając je wcześniej, dobrowolnie pozbawiasz się tego, co najcenniejsze. Drugą skrajnością jest spóźnienie. Niech jeszcze jeden dzień powisi, będzie słodszy, myślisz. I oto twój idealny, chrupiący ogórek zamienia się w żółtą beczułkę z twardą skórką i ogromnymi nasionami, a soczysta truskawka staje się miękką papką, która zepsuje się już w drodze do domu. Przejrzałe owoce nie tylko tracą smak i teksturę, ale także sygnalizują roślinie: misja zakończona, można przestać owocować. W ten sposób ryzykujesz, że nie otrzymasz kolejnej fali plonów. Dlatego głównym sekretem jest tutaj spostrzegawczość i znajomość swoich upraw. Złapanie tej złotej środka dojrzałości to prawdziwa sztuka. Przejdźmy do kolejnego, równie poważnego błędu – zaniedbywania odpowiednich narzędzi. Wielu ogrodników kieruje się zasadą: po co mi narzędzia, skoro mam ręce?
Owoce są przez nich odrywane, skręcane i szarpane, co uważają za najbardziej naturalny sposób zbioru. Ale w rzeczywistości to prawdziwe barbarzyństwo dla rośliny. Wyobraź sobie, że odrywasz pomidora lub paprykę. W miejscu oderwania na łodydze pozostaje nieładna, poszarpana rana. To tak, jak otwarta, krwawiąca rana u człowieka. Przez nią do rośliny natychmiast przenikają wszelkie infekcje, grzyby i bakterie. Roślina, zamiast skupić się na tworzeniu nowego plonu, musi walczyć ze stresem i zużywać energię na leczenie urazu. Nierzadko choruje, a nawet obumiera. Co więcej, w ten sposób szkodzisz również samemu owocowi. Często podczas odrywania uszkodzone zostaje miejsce mocowania szypułki, co prowadzi do powstania niewidocznych na pierwszy rzut oka mikropęknięć. Możesz ich nawet nie zauważyć, ale to właśnie z tego miejsca, już po dniu lub dwóch, rozpocznie się proces gnicia. Prawidłowe rozwiązanie to zawsze korzystanie z ostrego i, co bardzo istotne, czystego narzędzia. Niewielki sekator, nożyce ogrodowe, a nawet ostry nóż. Jednym zdecydowanym ruchem wykonujesz czyste i precyzyjne cięcie, pozostawiając krótką szypułkę. Rana na roślinie jest wtedy minimalna i szybko się zasklepia, a sam owoc pozostaje cały i nienaruszony, gotowy do dłuższego przechowywania. To nie jest żaden kaprys, lecz elementarna chirurgia twojego ogrodu. Kolejny, często pomijany, a niezwykle istotny aspekt to niewłaściwa pora zbioru. Wielu z nas pewnie zastanawia się, cóż za różnica, czy zerwiemy ogórka rano, czy w środku dnia. A jednak różnica jest kolosalna. Zbieranie plonów w południowym upale to najgorsze, co możemy zrobić. Przypomnijmy sobie, jak wyglądają rośliny w skwarne południe. Liście lekko więdną, tracą swoją jędrność i sprężystość. Dokładnie to samo dzieje się z owocami. Pod palącym słońcem roślina intensywnie odparowuje wodę, przez co owoce stają się mniej soczyste i jędrne. Rośliny są wówczas w stanie stresu. Zrywając je w tym momencie, niejako konserwujemy ten stres. Takie plony będą się gorzej przechowywać i znacznie szybciej zwiędną. Idealny czas na zbiór większości warzyw i owoców to wczesny ranek, tuż po zejściu rosy. Rośliny przez noc odpoczęły, nasyciły się wilgocią, ochłodziły. Owoce są wtedy maksymalnie soczyste, jędrne, chrupiące i pełne wigoru.
Poranny zbiór to gwarancja, że wasze warzywa, owoce i zioła będą przechowywać się dłużej i zachowają świeżość. Jeśli jednak rano nie jest to możliwe, drugim najlepszym terminem jest wieczór, gdy upał już minie. To o wiele lepsze rozwiązanie niż zbiór w południe, ale pamiętajmy, że ranek wciąż pozostaje najlepszym wyborem. Zapamiętajcie prostą zasadę. Zbierajcie plony wtedy, gdy roślina czuje się komfortowo, a nie wtedy, gdy walczy o przetrwanie pod palącym słońcem. Oto kolejny, choć mniej oczywisty, to jednak niezwykle destrukcyjny błąd, nieostrożne obchodzenie się ze świeżo zebranymi plonami. Często się spieszymy i nie zastanawiamy nad konsekwencjami. Wyobraźcie sobie taką scenę. Zrywacie jabłka i wrzucacie je do wiadra z wysokości. Albo układacie delikatne cukinie w stos, jak drewno opałowe. Czy też przesypujecie pomidory z wiadra do skrzynki. Brzmi znajomo? Każde takie działanie to mikrouraz dla owocu. Wydaje nam się, że jeśli skórka jest cała, to wszystko jest w porządku. Ale to błąd. Podczas uderzenia lub silnego naciśnięcia pod skórką uszkadzają się komórki. Tworzy się malutki, niewidoczny dla oka siniak. W tym momencie go nie zauważycie. Jednak to właśnie ten stłuczony obszar stanie się słabym ogniwem. Po kilku dniach przechowywania to właśnie w tym miejscu rozpocznie się proces psucia. Pojawi się ciemna plamka, która szybko zamieni się w ognisko gnicia. A jedna zgniła jagoda lub jeden nadpsuty pomidor potrafią zainfekować całą skrzynkę. Dlatego traktujcie swoje plony jak coś bardzo kruchego. Nie rzucajcie owoców, lecz delikatnie układajcie je w pojemnikach. Nie usypujcie zbyt dużych gór, aby dolne warstwy nie uginały się pod ciężarem górnych. Lepiej użyć kilku płytkich skrzynek niż jednego głębokiego wiadra. Ostrożne obchodzenie się podczas zbiorów to najlepsza gwarancja długiego i udanego przechowywania waszych plonów. A teraz słów kilka o pogodzie, która tak często krzyżuje nasze plany. Błąd, który wielu popełnia z pośpiechu i niecierpliwości, to zbieranie plonów w nieodpowiednich warunkach atmosferycznych. Najczęściej spotykany błąd to zbiór owoców i warzyw tuż po deszczu lub gdy zalega obfita rosa. Może się wydawać, że to wygodne. Plony są czyste i wyglądają soczyście. Niestety, w rzeczywistości to prosta droga do ich szybkiego zepsucia. Nadmierna wilgoć na powierzchni warzyw i owoców tworzy idealne środowisko do błyskawicznego rozwoju pleśni i różnorodnych chorób grzybowych. Kiedy taki mokry plon zostanie ułożony w skrzyniach w warunkach słabej wentylacji, tworzy się tam prawdziwa szklarnia dla gnicia.
Jest to szczególnie krytyczne dla delikatnych owoców, takich jak truskawki czy maliny, ale także dla pomidorów i cukinii. Jeśli spadł deszcz, zawsze pozwólmy plonom całkowicie wyschnąć na roślinie. Niech wiatr i słońce zrobią swoje. Nigdy nie przechowujmy wilgotnych owoców ani warzyw. Drugą skrajnością, o której już wspominaliśmy, jest palące słońce. Ale jest jeszcze jeden ważny niuans. Nie należy zbierać plonów tuż po obfitym podlewaniu. Mechanizm jest tu podobny jak w przypadku deszczu. Owoce i warzywa, zwłaszcza korzeniowe, takie jak marchew czy ziemniaki, są wtedy przesycone nadmierną wilgocią. Ich tkanki stają się bardziej kruche, podatne na uszkodzenia i w konsekwencji na szybkie gnicie. Zawsze pozwólmy glebie nieco przeschnąć. Idealna pogoda do zbioru plonów to sucha, niezbyt upalna i lekko pochmurna. To gwarancja zdrowia i długowieczności waszych warzyw i owoców. Przejdźmy do strategii zbioru. I tu właśnie kryje się poważny błąd wynikający z chęci zrobienia wszystkiego i od razu, to tak zwany zbiór totalny. Wielu ogrodników, szczególnie w weekendy, wyrusza na działkę z zamiarem zebrania absolutnie wszystkiego, co tylko dojrzało. Zrywają każdego ogórka, każdą cukinię, każdego pomidora, który choć trochę się zarumienił. Na pierwszy rzut oka to wydaje się logiczne. Jednak dla wielu roślin takie podejście jest zgubne. Rośliny, które owocują falami, jak ogórki, cukinie, fasola, papryka czy bakłażany, działają na zasadzie im więcej zrywasz, tym więcej rośnie. Regularne i terminowe zbieranie młodych owoców jest dla nich sygnałem. Trzeba szybko tworzyć nowe, żeby zdążyć wydać potomstwo. Gdy tylko zostawicie na roślinie kilka przerośniętych ogórków lub cukinii, roślina uznaje swoją misję za zakończoną. Kieruje wtedy wszystkie siły na dojrzewanie nasion w tych gigantach i gwałtownie ogranicza lub wręcz całkowicie zaprzestaje tworzenia nowych zawiązków. Dlatego właściwą strategią dla takich upraw jest częsty i selektywny zbiór. Przechodźcie po grządkach co dwa trzy dni i zbierajcie tylko te owoce, które osiągnęły optymalny rozmiar. Nie wahajcie się zrywać młodych ogórków i niewielkich cukinii. To właśnie będzie stymulować roślinę do nowego, obfitego owocowania, a w efekcie zbierzecie kilkakrotnie większy plon niż podczas rzadkich, totalnych nalotów. I właśnie tutaj kryje się coś, co może Was zaskoczyć. Większość ogrodników skupia się na wyborze odmian, nawożeniu, podlewaniu.
Myślą, że walka o plony kończy się w momencie, gdy owoc dojrzeje. Ale tak naprawdę to właśnie w dzień zbioru decyduje się jego dalszy los. Błąd dotyczący pory dnia wydaje się mało istotny, no bo co może się zmienić w ciągu kilku godzin, a zmieni się wszystko. Poranny, chłodny owoc będzie przechowywał się o trzydzieści do czterdziestu procent dłużej niż ten zerwany w palącym słońcu. Niewidoczne dla oka stłuczenie, powstałe wskutek nieostrożnego wrzucenia do wiadra, po trzech dniach zamieni się w zgniłą plamę, która zarazi również sąsiednie owoce. Okazuje się więc, że najbardziej zgubne błędy to nie te agrotechniczne, lecz logistyczne. To, co dzieje się w krótkim momencie między grządką a lodówką. Jak widzicie, zbiór plonów to nie tylko mechaniczna czynność, ale przemyślany proces, który wymaga równie wiele uwagi, co sadzenie i pielęgnacja. Odpowiednie narzędzia, właściwa pora dnia i delikatne obchodzenie się z owocami – oto trzy filary, na których opiera się trwałość waszych zbiorów. Dziękujemy, że dotrwaliście z nami do końca. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego i użytecznego, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. A teraz pytanie do Was. Który z wymienionych błędów okazał się dla Was najbardziej zaskakujący? A może sami kiedyś zapłaciliście za jeden z nich? Podzielcie się swoją historią w komentarzach. Uczmy się na wzajemnych doświadczeniach.